Quiz wiedzy o tarocie. Czy jesteś gotowy na podróż w głąb tajemniczego świata wróżb i tarota? Przygotowałem dla Ciebie 10 fascynujących pytań z wielkich arkan, które sprawdzą Twoją wiedzę na temat tej wyjątkowej dziedziny ezoteryki. Gotowy? Zaczynamy! Pierwsze, która karta tarota symbolizuje początek nowej drogi lub życiowej podróży? A. Głupiec. B. Siła. C. Sąd ostateczny. Drugie, która z poniższych kart tarota reprezentuje miłość, harmonię i partnerstwo? A. Księżyc. B. Kochankowie. C. Śmierć. Trzeci, jak nazywa się proces wyjaśniania znaczenia kart tarota w trakcie czytania? A. Interpretacja. B. Medytacja. C. Procesowanie. Czwarte, co symbolizuje karta gwiazda w tarocie? A. Nadzieję i oświecenie. B. Płynięcie z nurtem życia. C. Trudności i niepewność. Piąty, jak nazywa się cykl związany z kartami tarota, który symbolizuje życiowe etapy i doświadczenia? A. Droga życia. B. Rozwój duchowy. C. Tarotologia. Szóste, która karta tarota reprezentuje samotność, refleksję i wewnętrzne poszukiwania? A. Eremita. B. Diabeł. C. Słońce. Siódme, która z poniższych kart tarota symbolizuje zmianę, transformację i odrodzenie? A. Świat. B. Śmierć. C. Sprawiedliwość. Ósme, która karta tarota nazywana jest kartą miłości? A. Księżyc. B. Słońce. C. Kochankowie. Dziewiąte, która karta tarota reprezentuje sukces, osiągnięcia i spełnienie? A. Koło fortuny. B. Wisielec. C. Diabeł. Dziesiąte, która karta tarota symbolizuje równowagę, sprawiedliwość i karmę? A. Rydwan. B. Sprawiedliwość. C. Papież. Wyniki. 0 do 3 punkty. Twoja wiedza o tarocie jest jeszcze w początkowej fazie, ale nie martw się.
To wspaniała okazja, aby zgłębić tę fascynującą dziedzinę. Kontynuuj naukę i odkrywaj tajemnice kart tarota, które czekają na odkrycie. 4 do 7 punkty. Masz solidną podstawę w wiedzy o tarocie, ale jeszcze jest miejsce na dalszy rozwój. Twoja ciekawość i zaangażowanie są godne pochwały. Kontynuuj naukę i praktykę, aby coraz głębiej zagłębiać się w świat znaczeń kart tarota. 8 do 10 punktów. Twoja znajomość tarota jest imponująca. Świetnie radzisz sobie z rozpoznawaniem symboliki kart i rozumieniem ich znaczenia. Twoja pasja i zaangażowanie są naprawdę godne podziwu. Brawo! Nie przestawaj eksplorować tego fascynującego świata tarota. Odpowiedzi. Pierwsze A. Głupiec. Drugie B. Kochankowie. Trzecie A. Interpretacja. Czwarte A. Nadzieje i oświecenie. Piąte A. Droga życia. Szóste A. Eremita. Siódme B. Śmierć. Ósme C. Kochankowie. Dziewiąte A. Koło fortuny. Dziesiąte B. Sprawiedliwość. Jak ci poszło? Podziel się swoimi wynikami w komentarzach. Wróżbita Łukasz Wencka.